Dobra, więc dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od trzech rozbudów tych centurionów, także lecimy. Ostatnio oddawały fajnie, na przykład wpadł Kimmich 8-8, zobaczymy, co wpadnie teraz. Mamy Anglika na SO, no i mamy Smallinga 84, więc całkiem niezły traf. Zobaczmy drugą paczkę rzadkich piłkarzy i uwaga, USA, może jakiś walkout, może Morgan? Jest jakby, nie, ale to chyba nie, to chyba nie ten herb, ale zobaczmy, może coś mocnego, nie, McDonald's, <laughs> okej. Dobra, i paczka trzech rzadkich złotych piłkarzy po raz ostatni. Mamy, uwaga, o Jezu, En-Nesyri chyba, no tak jest, czyli 82, może 8-3, 82, szkoda. Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, na której kupicie monety do FC24 w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, blikiem bądź PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. I pamiętajcie, żeby użyć kodu rabatowego OSKAR, ponieważ wtedy dostaniecie coinsy 5% taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Dobra, więc dzisiaj o godzinie 19 pojawiła się podwójna rozbudowa 8.4+, którą można wykonać dwa razy i trzeba przepalić skład o cenie 83+ Inform, dlatego to od razu zróbmy, bo tutaj składzik sobie jeden przygotowałem. Czy oprócz tego coś wyszło? Chyba nie, wyszedł jeszcze taki bramkarz, ale on ma 1,80 m wzrostu, co prawda wymagania pewnie musi mieć małe, nie? Bo to, no tak jak mówię, no raczej nie jest jakaś wybitna karta, no 2 8 czwórki, 8 trójka, kurde, no nie wiem, czy warto, szczerze mówiąc. Bramkarz ma 180 cm wzrostu, no i poza tym, że jest Francuzem, to chyba nie ma większych plusów. A i oprócz tego wydaje mi się, że wyszedł Luquinhas, on chyba kiedyś w ogóle w Legii grał, z tego co kojarzę, całkiem ciekawa karta w sumie, jakby miał takie 5 na 4 byłby cudowny, bo kurde, ej, zwinność i równowagę ma naprawdę topową. No dobra, my od razu zobaczmy paczkę 2 razy 8 4+. Kto wie, może akurat coś ciekawego poleci, także zobaczmy pierwszą taką paczkę. Brazylijczyk na PS-ie, czyżby to był Rodrigo 85, czyli nie ma walkout. Ogólnie Rodrigo to jest całkiem niezły traf, ale wiecie, ja mam go w wersji Trailblazers, także no niestety dla mnie, także on mi się po prostu nie przyda. Dobra, wiecie co, od razu zróbmy jeszcze jedną rozbudowę 8.4+. No dobra, i przepalamy drugi składzik na rozbudowę 2 razy 8.4+, no i mam nadzieję, że tym razem będzie walkout i że te paczki po prostu się opłacą. No dobra, także zobaczmy, co z tego poleci. Nie ma karty specjalnej, mamy Niemca na SO, Jezus Maria, to jest Ginter 84, jakie te rozbudowy, to jest totalny scam, nie? Ja pierdzielę, dwie 8 czwórki, przecież to jest jakaś porażka, nie? No jak widzicie, też z części inwestycji musiałem wyjść, ponieważ potrzebowałem coinsów, aby zacząć nową ewolucję, zresztą jak widzicie po tytule. Także właśnie przejdźmy do tej zakładki, gdzie czeka na nas ewolucja za 150 tysięcy i zrobię ją, i zrobię ją, i oczywiście robimy tutaj Marcosa Llorente, bo raczej żadnej innej karty się tutaj za bardzo nie opłaca robić. No i przyznam szczerze, byłem do tego sceptycznie nastawiony delikatnie, no bo 150k to jest kupa coinsów, Natomiast przekonała mnie jedna grafika, którą widzicie w tym momencie. Jest to oczywiście grafika z fanpage'a Kartomanii i pokazuje ona kartę Marcosa Llorente. Właśnie nie wiem, czy to było w FIFA 22, wydaje mi się, że tak, że to nie była FIFA 23. Natomiast ważne jest tutaj to, że karta Marcosa Llorente, uwaga, uwaga, w lutym o podobnych statystykach kosztowała 460k, a ta karta Marcosa Llorente ewoluowana kosztuje no tylko 150 tysięcy na tym etapie gry, czyli oczywiście w październiku, właściwie to już w listopadzie. Czyli dostajemy kartę, która jest 3 razy tańsza 3 miesiące wcześniej, także no wydaje mi się, że jest to okazja, dlatego weźmy, zróbmy tego Marcosa Llorente i zróbmy to, wydajmy te 150 tysięcy, troszeczkę boli, nie ukrywam, bo coinsy są dla mnie całkiem ważne w tej grze, oszczędzam je jak dziki, no a 150k piechotą nie chodzi. Także mam nadzieję, że ten Marcos Llorente to będzie karta minimum właśnie tego marca, kiedy wyszła jego karta o cenie 87 również. No dobra, i zagramy sobie dzisiaj w Rivalsach, jak widzicie mam boosta razy 2 i musiałbym teraz wygrać dokładnie 3 mecze, żeby wbić się do ligi pierwszej. Bardzo bym chciał, natomiast nie wiem, czy coś to zmienia oprócz tych nagród, wiadomo jakich tych normalnych, bo sezonowe ciągle są takie, <laughs> jakie były, czyli Tifo. Ale spokojnie, mają jeszcze jeden dzień, żeby to zmienić, trzymajmy kciuki. Także tak wygląda składzik, ale chyba <laughs> Crouchem grać nie będziemy. Wracamy do Dembele, bo to jest jednak zdecydowanie lepsza opcja. Dobra, a więc składzik rywala też ma Marcosa Llorente, tylko na bardziej zaawansowanym etapie. Ogólnie składzik bardzo fajny. No ma też Laurent Blanc, którego <laughs> ciągle powoli robię. No i właśnie powiem wam, że ostatnio mam straszny problem z SBC, ponieważ chcę zrobić Laurent Blanc. Zaraz pewnie, znaczy no to już jest oficjalne, że wyjdzie SBC o Potma Jude'a Bellinghama, którego też bym chciał zrobić, szczerze mówiąc, no bo Jude, no wiadomo jaki ma sezon w Realu Madryt, ile on teraz znaczy dla tego klubu, a ja jestem jednak fanem Realu Madryt, w związku z czym, no chciałbym go mieć w swoim zespole, tym bardziej w wersji POTM, choć nastawiam się, że to będzie SBC, które będzie kosztowało pewnie około miliona, nie? Tylko problemem tych wszystkich SBC jest to, że ja już po prostu nie mam w klubie kart. Mój klub jest wyczyszczony <laughs> prawie do zera. Już nie mam pojęcia do końca co robić, bo są te rozbudowy Centurionów, które chciałbym zrobić, ale one też, kurde, wymagają naprawdę sporo uwagi, żeby je zrobić, nie? No bo jednak 100 rozbudów to piechotą nie chodzi i nawet jakbyśmy mieli pełne kluby, to by musiały być naprawdę pełne kluby, żeby zrobić 100 rozbudów. Dobra, my teraz skupmy się na meczu, już chwilę ponarzekałem. Co prawda wiecie, no to jest takie narzekanie, wychodzi dużo SBC, powinniśmy się cieszyć, ale no jednak gdzieś tam z tyłu głowy każdy ma, że no jednak EA robi to trochę po to, żebyśmy wydali te pointsy, bo oni raczej domyślają się, że zwykły gracz, który gra po prostu mecze, nie będzie miał tyle fodderu, żeby zrobić te wszystkie SBC. Dobra, my zobaczmy. Theo Hernandez. Theo Hernandez kontra Hector Bellerin i proszę bardzo, Hector Bellerin to bez stylu gry, no bo jeszcze nie mam na niego żadnego stylu gry. W sumie poluję na kotwicę w jakiejś niewymiennej paczce i wtedy mu pewnie dam. A my zobaczmy, Rodrigo, czy on coś tutaj zrobi? No prawie, prawie, gdyby tutaj, kurde, lepsze podanie było, nie?
A my zobaczmy dobre... Gościu gra piątką obrońców, najgorzej, zobaczmy, Aurino, strzelmy to do... <laughs> Jaki tragiczny gol! Czyli powiem wam tak, ja trochę hejtuję tą piątkę obrońców, ale z tyłu głowy ciągle mam, że może by spróbować tą piątką obrońców grać, ale to jest takie, wiecie, stinky cheese granie. To już jak już wezmę piątkę obrońców, to już będę takim turbo spoceńcem, nie? A jednak, no ja chciałbym trochę radości z tej gry mieć i ładnie Thierry Henry 2-0. I zobaczmy, Aspas, Rodrigo, oj, ładnie, ładnie i Bułka, ale forma mutant jego. A teraz dobrze, o, ładnie De Bruyne, kurde, ja ciągle myślę, jak go wywalić z zespołu tego De Bruyne, a on za każdym razem jak nim gram, no pokazuje, że to jest zawodnik do pierwszego składu absolutnie. A tutaj zobaczmy, Henry, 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 o, Courtois, bardzo ładnie. No i dobra, mamy koniec pierwszej połowy 2-0 jak na razie, ale wiecie co, robimy zmiany. Dembele sobie zejdzie, bo jakoś nie idzie mi nim gra na razie, także za Dembele sobie wejdzie, uwaga. Ej, ja Petera Croucha nie dałem na ławkę, kurde, chciałem Croucha na główki wprowadzić, ale dobra, to dajmy sobie Rashforda. No dobra, Marek Rashford na ataku, no zobaczymy. Rzadko korzystam tak naprawdę z jego umiejętności, bo no, na przykład wolę sobie Leao wpuścić, dlatego teraz stwierdziłem, że troszeczkę inaczej, coś innego spróbujemy i właśnie niech on sobie wejdzie. A tutaj będzie dobre podanie do Aha, okej, to było bardzo dobre podanie do Aspasa, bo Rüdiger aż zdurniał. A my zobaczmy, co tu się stanie. Rodrigo, Saliba, uwaga, z Aspasik, coś będzie próbować, Alvarez, no i De Bruyne, fajnie. I Jules Koundé, uwaga, dobra, jeszcze czysto, czysto, no to W. <laughs> A teraz zobaczmy, Rodrigo sam na sam wychodzi i uwaga, Rodrigo i to jest gol. Brawo Rodrigo, 3-0 wygrywamy. Także no jak widać Rodrigo to chyba jednak bardziej skrzydłowy i właśnie on daje nam rage quita rywala. Także mamy już ostatni checkpoint w drodze do pierwszej ligi. Mamy też 7 na 7 wygranych. Natomiast teraz w ramach przerywnika ja bym chciał dokończyć pełną dwudziestkę tych nowych rozbudów, żebyśmy mieli jakąś paczkę dodatkową i uwaga, ile mi brakuje? 3. No dobra, to sobie to zróbmy jako przerywnik. Dobra, więc udało się zrobić, ale oczywiście nie obyło się bez kupowania kart, także no powiem wam, że te SBC są spoko, ale Jezus, jak ja mam wypalony klub. Dawno tak klubu nie miałem wypalonego jak teraz. Ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie warto. Mamy 4 paczki przed sobą, plus paczkę z podglądem, którą oczywiście sobie zobaczmy, bo może akurat będzie jakiś walkout, kto wie. Może to będzie ta jedna paczka na milion i uwaga, jest to niestety Mitrović. No dobra, to otwieramy już paczki właściwe. Zaczynamy od paczki 3 rzadkich piłkarzy. Uwaga, może tutaj będzie coś ciekawego. Włochy na SO, czy to jest Lazio, czyli nic ciekawego. Czyli jest to Romagnoli. Dobra, 8-3, zwracam honor, 8-3 ja przygarniam. Także kolejna taka paczka. No tak jak mówię, wczoraj oddawały turbo dobrze. Jakbyśmy dzisiaj zobaczyli chociaż jedną kartę 85, to już by było cudownie i mamy Laporte o ocenie 85 właśnie, także no co, no także dobra paczka plus do tego Doku, który może kiedyś się przyda w jakiejś ewolucji. No dobra, ja już z tych paczek jestem zadowolony, ale zobaczmy jeszcze ostatnią, która może coś poprawi. Urugwaj, no jejku, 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 ale jest to Nunes Ale no jak się widzi flagę Urugwaju, to jednak jest ta cicha nadzieja, że kto wie, no może jakiś właśnie wleci Fede Valverde, a tutaj trafiamy duplikat. No i zobaczmy tą paczkę za 20 wykonanych, duża złota paczka premium. Ostatnio trafiłem tutaj Bruno Fernandesza walkout, a teraz trafiam, uwaga, Neuera, serio Neuer, tak? Tak, to jest Neuer 87? Tak jest, czyli kolejny walkout, druga paczka z rzędu i kolejny walkout, także no czego chcieć więcej, te paczki lepiej oddają niż paczki, jeszcze 8-5 i jeszcze 8-3, nie? Te paczki lepiej oddają niż paczki dwóch rzadkich piłkarzy 8-4+. Albo wiecie co, jednak zmiana w składzie. No damy sobie tego Dembele na ławkę, Rodrigo na prawą pompę i niech zagra ten Peter Crouch, ostatnio nieźle grał w tym pierwszym zespole, także kto wie, może na jakieś główki uda się zagrać. No dobrze, zobaczmy naszego rywala, Ederson Blą z Van Dijkiem, także główki nie będą wcale aż tak przyjemne, jak się spodziewałem. Ogólnie mega dobry skład, jeszcze Putellas w środku pola i Peter Crouch, i Peter Crouch, nie wierzę, druga minuta po tym, jak go wpuściłem do pierwszego zespołu. I teraz do Piresa, piłka, dobrze do Piresa, Pires, Pires, dawaj, oj, ej, to miało być na oczywiście kogo innego, na naszego Petera Croucha, cudowne podanie Piresa w ogóle na kontrę. I teraz QL kontra Rudiger, dobra piłka, której się nie spodziewałem szczerze i uwaga, Putellas Marcin Bułka daje. I Malacia ciągle ciśnie, uwaga, dobrze do Piresa, Pires... <laughs> Virgil van Dijk, nie? To jest kosmos jakiś. Czemu on aż tak mocnego autobloka musiał zrobić? Dobrze do Petera Croucha i Crouch. Kurde, chciałem jakoś z dystansu, ale on w sumie nie ma żadnego playstyla, kurde, z fineskami. Po co ja to próbuję? I Putellas, kurde, no karta za 700k, na razie ta Putellas naprawdę robi niezłą różnicę. Gościu ciągle to samo próbuje, ale Malacia tutaj tym razem ładnie zgasił. I Pires, dawaj, wybiegaj ktoś, wybiegaj, dobrze. Henry, dobrze, cudownie Henry, Thierry, Henry, Thierry, Henry, Thierry, Henry, ładnie, no to ten gościu akurat się nie myli, jeżeli chodzi o wykończenie, a przynajmniej bardzo rzadko. Natomiast teraz, uwaga, Thierry Henry, Thierry Henry, mija, mija i Crouch, nie, mogłem jakoś inaczej, jakoś finezyjnie, cokolwiek, ale nie w środek, nie w bramkarza, skopałem, kurde, szkoda. Ale to chyba ja go niechcący jakoś wywołałem do tablicy, żeby biegł, a teraz dobra, faulu. <laughs> Jakiś w ogóle faul z opóźnieniem to był, nie wiem, czy widzieliście, a tutaj mamy czerwoną kartkę dla Saliby, no ale wydaje mi się, że to było zło konieczne, także trzeba jakąś zmianę zrobić i kurde, kogo tutaj, nie no dobra, chyba Croucha ściągamy, no w sumie nad czym ja się zastanawiam. I teraz Rodrigo ładnie uciekł, Rodrigo jeszcze ucieka, jeszcze Rodrigo ucieka, ale <laughs> to odebrał jakoś skurczybyk, no. No, jestem pozytywnie zaskoczony, a my zobaczmy Pires, dobrze, do Henriego i Thierry Henry od słupeczka i mamy 3-1, brawo Thierry Henry i ładnie Pires też tam powalczył, a właściwie to przechodził z łatwością Kyle'a Walkera. De Bruyne, dobre podanie, Jezus, ej, powiem wam, że ja nie wiem, czy ja chcę tego De Bruyne wyrzucać ze składu, czekajcie, bo to ja Henry 4-1, Pięknie, pięknie, pięknie. Daje mi wszystko to, czego oczekuję od pomocnika, a ja ciągle szukam kogoś innego. Natomiast tutaj Rüdiger, no nie zdziwiłbym się, <laughs> jakby była druga czerwona kartka. Natomiast jest taka minuta, że raczej gościu wydaje mi się, że nie nadrobi, ale Alexia Putellas strzela w środek. I pytanie, czy ja mam drugą czerwoną kartkę, czy nie? Nie, żółtą tylko. To raczej luz. Co jest? Czemu tak szybko Ederson się pojawił? Ale no dobra, no. Nie moja decyzja, gościu tak postanowił tym, znaczy nie wiem, czy on miał jakiś wpływ w ogóle. Teraz zobaczmy, Rodrigo, no na pustą bramkę, uwaga! Czy my wiedziemy? Nie no, nie wiedziemy, bo tam Van Dijk się już czaił, ale wygrywamy 5-2. Bardzo łatwa, szybka kontra. Serio, nie wiem, czemu w 86 minucie już bramkarz u niego wszedł w pole karne. No i dobra, w takim razie co? W następnym odcinku walczymy o ligę pierwszą. Potrzebujemy tylko jednego wina, także mam nadzieję, że się to uda.